Konbanwa, z tej strony Kawaii Brunette. Dzisiaj zrecenzuję dla Was anime pod tytułem Death Note. Death Note jest jednym z tych anime, które zna i ogląda nie tylko fan anime i mangi, również osoby, które na co dzień nie oglądają anime ani mangi nie czytają. Death Note opowiada historię genialnego licealisty imieniem Light Yagami, który znajduje tajemniczy notes upuszczony przez Shinigamiego Ryuka. Notes ten posiada niesamowite właściwości. Jego użytkownik, wpisując do niego imię oraz nazwisko osoby, której twarz zna, powoduje śmierć tej osoby w określonych okolicznościach w ciągu 40 sekund. Jeśli w ciągu tych 40 sekund od zapisania imienia ofiary nie zostanie wpisana przyczyna śmierci, osoba umrze na zawał serca. Light dostrzega w tym szansę oczyszczenia świata ze wszelkiego zła. Pod pseudonimem Kira, od angielskiego Killer, który dali mu zwolennicy, zaczyna wprowadzać swój plan w życie. Ja podeszłam, oglądając Death Note, do całej historii od strony psychologicznej. Od strony tego, jak wpływa notatnik śmierci na jego pana, na jego właściciela. Idealnie w Death Note jest pokazane to, jak notatnik przejmuje kontrolę nad osobą, która w nim pisze. Podoba mi się fakt, że Light zmienia się pod wpływem notatnika. Najpierw ma dobre zamiary, tak jak chyba każdy z nas chce oczyścić świat ze zła, chce zabić gwałcicieli, morderców, jakichś przestępców wyższego kalibru, ale z czasem Light zmienia się nie do poznania. Sam zaczyna stawać się właśnie takim złym człowiekiem. Granica między oczyszczaniem świata, zabijaniem ludzi złych, podłych, a samemu stawaniem się mordercą jest bardzo cienka. Light popełnia ten błąd, że daje się wciągnąć notatnikowi do końca. To, jak notatnik zmienia Lighta, jest chyba najciekawszym punktem tego anime oraz mangi. Light już nie jest tym chłopakiem, który był na samym początku. Staje się zły, staje się przebiegły, staje się mordercą. To jest najciekawsze, staje się mordercą, staje się tym, kogo sam chciał eliminować.
Uważam, że z tej perspektywy, gdy patrzymy na Death Note, jest on jednym z najbardziej wartościowych anime i mang w ogóle. Pomijając całą otoczkę fantastyczną oraz całą otoczkę nieprawdopodobności oraz wierzeń, czyli Shinigami Ryuk, Shinigami jest to Bóg śmierci w japońskiej mitologii. Pomijając to, anime porusza kwestie moralne, porusza kwestie psychologiczne naszych własnych wyborów, co my byśmy zrobili. Jestem pewna, że gdyby taki dziennik trafił w nasze ręce, w ludzi, którzy <laughs> nie wybiliby całej klasy, ponieważ jej nie lubią, ale myślę, że zaczęlibyśmy wpisywać osoby takie jak gwałcicieli, pedofili, morderców. I gdzie jest granica tego, że czynimy dobro? I zadaje nam to anime pytanie, czy my czynimy naprawdę wtedy dobro? Czy będąc bogami śmierci czynimy dobro? I kiedy ta śmierć, kiedy ta żądza śmierci i władzy, bo jest to władza, przejmuje nad nami kontrolę. Co do postaci Misy, ja ją lubiłam. Jest wiele osób, które ta postać irytuje, nie przypadają za nią, denerwuje je ona, a mnie nie, ja ją bardzo lubiłam, uważałam, że świetnie pasowała do Lighta. Za to kobietą, która mnie irytowała w tym anime, była Kiyomi. Kiyomi Takada. L. L, czyli tajemniczy detektyw, ma chyba więcej fanów niż sam Light, przez to, że jest taki dziwny, nie do końca wiemy, jaki jest naprawdę, co mu siedzi w głowie. Jest tajemniczy i przypomina raczej zbuntowanego emo chłopaka niż legendarnego detektywa, geniusza. Ja do L nie żywię ani złych, ani jakichś super ekstra dobrych uczuć. Jest fajną postacią, dobrą postacią, ale nie wzbudza we mnie jakiegoś uwielbienia. Inne postacie poboczne też są bardzo dobre, bardzo dobrze są zanimowane, są bardzo dobrze z mangi przeniesione na ekran. Filmy to zupełnie inna historia, o nich nie będę tutaj mówić. Powiem o mandze i o anime.
Mangę czytałam, manga jest najlepsza moim zdaniem, tak jak zawsze, manga zawsze jest moim zdaniem najlepsza. Choćby anime wiele poprawiło, choćby anime wiele wniosło czegoś nowego, poprawiło pewne kwestie, to manga zawsze jest mangą moim <laughs> zdaniem. Zawsze warto ją przeczytać. Jeszcze co do anime, moim zdaniem fenomen tej historii, fenomen Death Note polega właśnie na tym, że jest to historia tak bardzo bliska nam wszystkim. Każdy z nas chciałby móc wyeliminować kogoś, kogo nienawidzi, kogo uważa za niegodnego życia. To jest taki rodzaj władzy, który chyba każdy chciałby posiadać. Niektórzy go posiadają, na przykład dyktatorzy tego świata. No właśnie. Czy Light nie stał się zły? Stał. Ale co było tego przyczyną? Dlaczego Death Note, dlaczego Notatnik Śmierci uczynił go złym? Czy dlatego, że Death Note pochodził od Boga Śmierci? Czy dlatego, że notatnik obudził jakąś część w Lighcie ukrytą, którą ma każdy człowiek, gdy ma władzę? Na to pytanie trzeba odpowiedzieć sobie moim zdaniem samemu. Moim zdaniem pół na pół. Połowa dlatego, że nie był to zwykły notatnik, lecz notatnik Boga Śmierci, a z drugiej strony fakt tego, co Light robił. Zabijał ludzi. Złych, owszem, ale z biegiem akcji, z biegiem wydarzeń się to zmienia. Light zaczyna zabijać osoby, które są dla niego niewygodne. To sprawia, że wcale nie jest już lepszy od tych, których wcześniej zabijał. To jest bardzo wartościowe anime, porusza kwestie moralne, kwestie psychologiczne. Sami musimy sobie odpowiedzieć na zadane w tym anime pytania. Polecam wam to anime naprawdę gorąco, chociaż <laughs> przypuszczam, że większość z was już widziała to anime nawet nie jeden raz. Tak jak mówię, to anime nie jest lubiane tylko przez fanów gatunku. Spotkałam wiele osób, również w moim kręgu moich przyjaciół, którzy nie interesują się mangą ani anime, a Death Note znali, znają, oglądali, a nawet niektórzy czytali i lubią. Zapraszam Was na mojego fanpage'a na Facebooku. Dziękuję za to, że mnie wysłuchaliście. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!